<clears throat> Witajcie, tu Lewar. <clears throat> Przyszła szyba i o dziwo jest cała, w ogóle nie pobita, <laughs> więc będzie trzeba ją teraz zamontować. No nawet mnie to cieszy, powiem wam. Yy, szyba jest cała, więc następnym krokiem... Aha, to są z dobrych wieści. Przyszła szyba i jest cała, ale ze złych wieści linka gazu się spieprzyła, całkiem się zacięła. Nie wiem, czy od temperatury, yy, bo tam oparła się o wydech, no i wiecie, nie? No i teraz dęba to całkiem stoi, więc linkę gazu, znowu nie mam linki gazu. Yy, muszę coś innego tam dopasować. No ta linka niestety nie przeżyła ostatnich prób drogowych. No, taki kibel. No ale szyba jest, szyba jest, także będziemy ją wstawiać i już po prostu wtedy wypchnę to z garażu wreszcie. Bo będzie mogło już sobie gdzieś tam stać, może nie, nie tyle pod chmurką, ale pod jakąś wiatą chociaż, bo tam za szczelny to ten samochód nie jest. No. I będzie można brać się za inne rzeczy. Nie wiem, czy tak od razu z marszu pójdę w Nissana, bo mam jeszcze kupę roboty na razie takiej yy, z płotem, <laughs> z ogrodzeniem. Muszę ileś tam przęseł przerobić. Ale będę już szedł w tym kierunku, żeby ładziochę już wystawić na zewnątrz, już takie, wiecie, ostatnie szlify i tak jak to mówią, regulacje i dopieszczenie tego, tej perełki to już tak na zewnątrz. A na warsztat wyciągnąć wreszcie tego Nissana, gdzie ja go mam. On jest w takim miejscu w tej chwili trochę słabym. Muszę go odkopać i przetransportować na warsztat, nie? Bo nie jest na warsztacie, nie stoi tu w okolicy. Muszę go przywieźć, no, przyholować pod osłoną nocy. Teraz jedziemy na skup, zobaczymy, co tam mają. Ostatnio słabo ogólnie ten skup wygląda. Gdzieś tam, no nie, nie, dawno nie trafiłem nic fajnego. Były jakaś tam maszynka do strzyżenia owiec niemiecka, jeszcze pas, pa, pamiętająca czasy cesarza niemieckiego. Jakieś tam drobiazgi, ale z takich fajniejszych naprawdę jakichś rzeczy, wiecie, wartych odnotowania. Nic się dawno nie trafiło, żadnych silników fajnych nie było od dłuższego czasu. Także no, ale jedziemy, zobaczymy, może się coś trafi, nie?
To jest, powiem wam, ciekawa rama. Uniwersal, więc to jakiś eksportowy romet, ale rama jest warta uwagi. Zastanawiałem się, czego nie wziąć, bo taki składak z okrągłej rury i to takiej grubej. Nie wiem. No na pewno przedniej widelec i koło nieoryginalne, chociaż nie, koło może tak. Koło chyba jest oryginalne. Widelec raczej obstawiam, że nie jest. No i brak błotników, nie? To jest kicha. Fajne kółka. To jest ciekawe, szczerze powiem. Nie wiem. Tak mi się kojarzy jakoś z jakimiś czołgami, nie wiem dlaczego. Hmm, to już pewnie jakaś klasyka. Hm. Tu ciekawy rowerek dosyć. Dwa ruble sześćdziesiąt kopiejek, więc to już wiemy, że jakiś radziecki wynalazek. Faworyt, torpedo. Hmm. Ale to jest niemiecka rama chyba. S G. Hmm. Rama jest chyba niemiecka. Więc to raczej jakiś Niemiec jest. Hmm. No, trochę mnie to zastanawiało, ale nie będę go chyba brał, bo na